Ewangelia według świętego Jana, 5 rozdział, wersety 19-23. Jezus im oświadczył: uroczyście zapewniam was, Syn nie może uczynić nic od siebie, jeśli nie widzi działającego Ojca. Wszystko bowiem, co On czyni, czyni również Syn. Ojciec kocha Syna i ukazuje Mu wszystko, co sam uczynił. Ukaże Mu nawet większe dzieła od tych, aby wzbudzić wasz podziw. Ponieważ tak jak Ojciec wskrzesza umarłych i daje życie, tak też Syn obdarza życiem tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz całą władzę sądzenia przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali taką cześć Synowi, jaką oddają Ojcu. Kto nie czci Syna, ten nie czci także Ojca, który go posłał. Jezus objawia absolutną jedność z Ojcem. Jego moc nie polega na niezależności, lecz na relacji i posłuszeństwie. To paradoks. Największa wolność rodzi się z najgłębszej więzi. Zatrzymaj się i zapytaj, czy ja próbuję działać od siebie, bez patrzenia na Ojca? Czy potrafię zatrzymać się i zapytać: Ojcze, co Ty teraz czynisz i co ja mam czynić? Jezus najpierw patrzy, potem działa. Jego działanie wypływa z kontemplacji Ojca. To wzór dla ucznia. Modlitwa przez działanie. Czy moje decyzje rodzą się z modlitwy? Czy z pośpiechu, presji, a może lęku? Czy uczę się rozpoznawać Boże działanie w mojej codzienności? U podstaw wszystkiego jest miłość, nie obowiązek. Ojciec dzieli się z Synem swoim życiem i swoim działaniem. Miłość jest źródłem objawienia. Czy wierzę, że Bóg mnie kocha i chce mi objawić swoją wolę? Czy nie traktuję Boga jak kogoś odległego, zamiast jak kochającego Ojca?